Polscy przedsiębiorcy uzyskali właśnie niezwykle ważny, przełomowy i symboliczny wyrok. Wyrok, w myśl którego lockdowny w Polsce zostały wprowadzone w sposób bezprawny. I o tym w dzisiejszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Zapewne pamiętają Państwo to, co działo się w Polsce, ale także na całym świecie zaledwie kilka lat temu z powodu grypy, grypy C dziewiętnaście, kiedy cały świat właściwie z dnia na dzień stanął w miejscu. Część państw poszło inną drogą niż zdecydowana większość świata, ale generalnie co do zasady przez pewien czas świat zamarł i stanął. Stanął coś, co wydawało się niewyobrażalne, nagle stało się rzeczywistością. Ale dziś, po latach, wiemy o tym wszystkim dużo więcej. Wtedy wydawały się pewne sprawy zupełnie innymi. Ale nie o tym. Ja chcę powiedzieć kilka słów na temat wyroku. Wyroku niezwykle symbolicznego, ale i w jakimś stopniu przełomowego w sprawie lockdownów w Polsce, bo to rzeczywiście była jedna z osi, osi sporu wewnątrz rządu Zjednoczonej Prawicy, ale także osi sporu pomiędzy rządem a przedsiębiorcami, bo trzeba się cofnąć o tych kilka lat, by przypomnieć sobie, jak to wówczas wyglądało. A pretekstem do tego jest ostatni wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie, który wydał orzeczenie, wydał wyrok w sprawie pozwu zbiorowego polskich przedsiębiorców, którzy zostali zmuszeni ograniczyć działalność w czasie C dziewiętnaście. Skarb Państwa ma im wypłacić odszkodowania. Ale po kolei. Kilka, kilka pozwów zbiorowych w imieniu przedsiębiorców w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku złożyła kancelaria Dubois i Wspólnicy, która reprezentowała firmy z branży turystycznej, biura podróży, hotelarzy, kluby nocne, dyskoteki, restauracje i kawiarnie, łącznie niemal czterysta podmiotów. Przedsiębiorcy podkreślali, że rząd, wprowadzając lockdowny, działał nielegalnie, bo zgodnie z konstytucją, argumentowali przedsiębiorcy, ograniczenie praw i wolności, w tym wolności gospodarczej, można wprowadzić aktem prawnym rangi co najmniej ustawy, a nie rozporządzeniami. W sentencji wyroku e, można między innymi przeczytać, że Skarb Państwa reprezentowany przez Radę Ministrów, reprezentowaną przez prezesa Rady Ministrów, ministra zdrowia i ministra edukacji jest zobowiązany do zapłaty na rzecz przedsiębiorców odszkodowania tytułem naprawienia szkody obejmującej straty, które ponieśli oraz korzyści, które mogliby osiągnąć, gdyby im szkody nie wyrządzono, wyrządzonej przez niezgodne z prawem działanie przy wykonywaniu władzy publicznej. Jak się okazuje, Sąd Okręgowy w Warszawie w ten sposób uznał odpowiedzialność majątkową Skarbu Państwa za szkody wyrządzone w związku z zamknięciem gospodarki.
podczas grypy C dziewiętnaście. Przychylił się w ten sposób do argumentacji prawników i przedsiębiorców, którzy twierdzą, że za ograniczenie działalności gospodarczej w czasie lockdownów należą im się odszkodowania. I między innymi argumentują, że sąd podzielił, czy wskazują, że sąd podzielił argumentację przedsiębiorców o bezprawności wprowadzonych zakazów i obostrzeń, w tym niedopuszczalności sposobu i trybu, w jakim te ograniczenia były ustanawiane, bo sąd stwierdził, że w czasie lockdownu wystąpiły okoliczności obligujące Radę Ministrów do wprowadzenia stanu nadzwyczajnego, stanu klęski żywiołowej. I to od samego początku było clue problemu, bo przedsiębiorcy argumentowali, że tak trzeba było zrobić od samego początku. Tymczasem rząd celowo pominął tę ścieżkę i wprowadził obostrzenia covidowe za pomocą rozporządzeń. Dlatego, że na żadnym etapie rządzący nie sięgnęli po rozwiązania przewidziane w Konstytucji, czyli po stan klęski żywiołowej, tak jak to na przykład zrobiono w Czechach i na Słowacji. Ale dlaczego tego nie zrobiono? Otóż politycy PiS przekonywali, że nie robią tego dlatego, że to przestraszyłoby wówczas obywateli. Ale co wskazywali od samego początku przedsiębiorcy, ale także prawnicy, w momencie jego ogłoszenia automatycznie uruchamia się ustawa o wyrównaniu strat majątkowych wynikających z ograniczenia wolności i praw człowieka. To oznacza, że każdemu, kto poniósłby straty materialne, przysługiwałoby z automatu odszkodowanie. I to był prawdziwy powód, dla którego sięgnięto po rozporządzenia i ominięto w ogóle to, co zostało przewidziane w Konstytucji, a więc stan klęski żywiołowej. Sąd uznał, że Skarb Państwa, sąd uznał, że Skarb Państwa w tym, w tym przypadku przegrywa i obciążył stronę pozwaną kosztami postępowania. Oczywiście wyrok jest nieprawomocny, zanim się uprawomocni, troszkę potrwa, ale w jakimś stopniu jest to wyrok przełomowy, ale także oczywiście symboliczny, bo to nie oznacza, że ci, którzy teraz, którzy będą, że teraz się będzie można powołać na ten wyrok i uzyskać odszkodowania. Nie, bo te sprawy przedawniały się po trzech latach, więc na odszkodowania mogą liczyć wyłącznie ci, którzy w odpowiednim czasie zaskarżyli Skarb Państwa. Ale nie zmienia to faktu, że dla wielu osób ten wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie może rzeczywiście być symbolicznym i w jakimś stopniu przełomowym. Zresztą pojawiają się już głosy, że trzeba za to wszystko, że ktoś za to wszystko musi ponieść, ponieść odpowiedzialność. Oczywiście zobaczymy, czy wyrok się uprawomocni, ale jest to bardzo ciekawa sprawa, która może mieć swoje poważne konsekwencje w przyszłości, także w polityce, biorąc pod uwagę, że w tym przypadku oskarża się między innymi Mateusza Morawieckiego czy byłego ministra zdrowia Szumowskiego. Także zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie, ale myślę, że Ci, którzy wskazywali na bezprawność tamtych działań, na niekonstytucyjność tamtych działań, mogą w tym momencie świętować, świętować choćby symbolicznie po tym wyroku Sądu Okręgowego w Warszawie. Ja zachęcam Państwa do komentowania tego wyroku, do podzielania się własną opinią, jak Państwo patrzą na te wszystkie sprawy, które przed chwilą Państwu przytoczyłem. Karol Gac, kłaniam się nisko.